I witam was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sacred 2. I dzisiaj znów ciśniemy misje poboczne. Tylko dzika trzeba zabić. Dobra, niech ginie. I w dzisiejszym odcinku ciśniemy misję pod tytułem Długa podróż. Z wielką chęcią ją tutaj zaraz wykonam. Boże, ile tutaj martwych ludzisk. Giń.
Accept your death.
Giń. Ile ich jeszcze tam zostało? Proszę mi tutaj powiedzieć. To co to są? Bandyci? Bandyta, tam, jasne.
Fear the shadow human.
Tutaj bandytów tyle jest, że... Normalnie Jezus Chrystus, Jezus Maria. Długa podróż. To ich nauczy. Mogę ruszać w swoją drogę. Aha. Kontakt dowódca Elirson. Gdzie jest ten dowódca? A, tam jest chyba ten dowódca, więc... Why is not z nim nie pogadać? Ty, giń. Paczka dla mnie, od mamy, jak miło. Mam nadzieję, że tym razem to coś więcej niż skarpetki i rękawiczki. Otworzę ją później. Weź to jako zapłatę. A skoro już tu jesteś, mogę mieć dla ciebie zadanie.
Quest completed.
Heh, pięknie. Znajdź maruderów. Od jakiegoś czasu kręci się po okolicy banda maruderów. Bez przerwy łupią i plądrują. Do tej pory nie udało się nam ich wytropić i ująć, więc może ty nam pomożesz. Miejscowi rolnicy dadzą ci wskazówki odnośnie ich obozu. Jak tylko ich znajdziesz, zabij. Oczywiście dostaniesz za to nagrodę. Spoczko. Oczywiście, tam są tam daleko, ja mi się tam daleko nie chce na razie jechać, powiem wam. Tak coś sądziłem, a wiem, że mamy troszeczkę questów tutaj bliżej. Więc uda nam się to wszystko zrobić. Dobrze, tu jest jakiś fajny quest od pana... Pan Schultz. Pokonaj Raubrittera i odzyskaj moje rzeczy. Ratunku, pomóż mi, zobacz co mi zrobił Raubritter Runkle. Wszyscy towarzysze zabici. Cały miesiąc dochodu zabrany. Pomóż mi, znajdź rabusiów i odzyskaj moje złoto. Połowę dam ci w nagrodę. Spoczko, gdzie są? A, są tak daleko. A nie chce mi się tak daleko na razie jechać. Pozbierajmy te questy. Michael Ronej, zdobądź dla mnie 13 wilczych skór. Ostatnio wszyscy chcą mieć wilcze skóry. Mają wiele zastosowań, są ciepłe i wytrzymałe. Jeden z klientów zamówił 13, ale nie mam tylu w zapasie. Możesz mi pomóc? Jest tu sporo wilków, ale jestem kiepskim myśliwym. Zdobądź dla mnie 13 skór. Spoko. Gdzie są może wilcze skóry? Pokażę mi tutaj questika na mapce. No i co? No i pędzimy robić te, czyli zabijać wilki. Wilców.
O, są i wilcy.
Death to those who try to stand in my way.
Dobra, dobra, dobra. Tu jest kolejny wilc. Ty. Dobra, dobra, dobra. Where is następny? Może ile tych bandytów, jak mi tak gonią i w ogóle. Ech, ech, ech. Giń. Znajdę tu jakiś jeszcze? Jest ich trochę.
More.
Dużo ich jest. Jakiś kurde wilczy alfa.
You fought valiantly, but you still lost.
Tutaj jest na polu. Ach, to pędzimy na pole. Zaraz, zdobędziemy skórę.
Must be really close.
Skoczyć proszę. Tutaj jest jeden. Tu jest następny. No, ich jeszcze trochę tam jest. Podbierzmy sobie trochę bliżej, cyk.
Who's in charge here?
Jeszcze dwóch mi tam zostało gdzieś.
Bother getting up.
Nie wiem, gdzie to może być. O, to dzik, nie, dzików ja nie chcę. Ile mi ich zostało? Mam 11. Są dziki, więc... O, są i wilki. Dobra, no i jeszcze jedna skórka. Poproszę. Tak ładnie. Może znajdziemy. A jak nie, no to będzie, powiem wam, Lipton. Ewentualnie weźmiemy inną misję. <laughs> Hehehehe. Ale okej, tu powinny się nam zrespić z powrotem. Ale coś tutaj widzę, że... Coś tutaj cienko, naprawdę. Co tu się stało? Tu jest w ogóle drugi quest, więc może w okolicach tego drugiego questu będzie jakiś wilk. No spójrzmy, zobaczymy. Tu coś było. A, jest i niedźwiedź, jest i wszystko, ale gdzie jest wilk? To bym wilka chciał. Chociaż jednego, chociaż jednego, nie niedźwiedzia. Nie, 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 nie. Niedźwiedź mi nie przypada do gustu. Co to za duchy? Co to jest ta dłoń? Zobaczmy tę dłoń.
You want to kill a fallen soldier?
Ej, ej, ej.
Your fur has to be good.
Dobra, pięknie.
Don't bug me.
Gin, no. Grizzly.
Dobra. Następne. No gincie, naprawdę, nie chcę się tak z wami bardzo ciaćkać. Dobra, pięknie. Tu są jakieś szanco pancho. Ale jest jakiś duch. Niespokojny duch. Naprawdę chcesz mi pomóc? Cóż, jest taka jedna rzecz. Kiedy umarłam, straciłem najważniejszą część swojej biżuterii. Mój amulet. Proszę, znajdź go i zanieś mojej córce. Będzie bardzo szczęśliwa, że go dostała, a ja będę mogła, wiesz, wreszcie odejść z pokoju, tak? Bogowie też lubią żartować. Arystoteles. He, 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 he. Szepty duchów. No dobra, spoko, spoko. A bym chciał wilka znaleźć. Gdzie jest jakiś wilk? Powiedzcie wy mi. Chociaż jeden wilcul. Jeden wilcur, proszę was, jeden wilcur. Jest dzik, jest wszystko, ale wilcula nie ma, tak? Dobra, tutaj może będzie. To była taka fajna polana. Coś tu tego. Wilcula to nie widzę. Ale wiecie, jakie to jest złośliwość? Jeden. Jeden kurde wilk. Jeden, naprawdę, jeden. Więcej nie potrzebujemy. Ale już taka złośliwość, że na maks. Dobra. Odnajdźmy ten amulet. On był gdzieś tutaj skitrany. Więc z wielką chęcią go odzyskam. Jest amulet Szepty duchów. A córka też nie jest za daleko, ale ona nagle się tam pojawiła, więc troszeczkę dziwne, jej to nie widziałem. Ale no, spoko. Niech tam będzie. No gincie, naprawdę.
Was that really so hard?
Hello. Dziękuję, ta biżuteria wiele dla mnie znaczy. Super. Dla mnie też. Wilcze skóry, gdzie one mogą być? Ale czajcie, jedną skórę mi brakuje. Nie wiem, co teraz robić. To było tyle wilków. Teraz się dziki pojawiły, no super, no. Już naprawdę. Innych rzeczy nie mogło się pojawić zamiast tych głupich dzików. Ale sprawdź może jeszcze. Nie, znowu dzik. Same dzicy.
Też dzik. Wiem, że wilki były gdzieś tam koło tego ogrodu, ale nie chcę mi się pędzić tam tak daleko. Ale dobra, miesza z tym, zróbmy misję związaną z... A, wilcze skóry, dobra. To lecimy. Ale polecimy sobie traktem. A co? Nie będę mógł traktem pojechać? Będę mógł traktem pojechać. A na trakcie zazwyczaj się więcej questów znajdzie. No i może i wilcy będą jacyś. Więc byłoby naprawdę fajnie i ciekawie. Są i dziki, są wszystko, ale no kurczę, no. Dzik mnie zaraził jakąś, nie wiem, może gruźlicą czy coś. Wilcze skóry, dobra, bierzemy tutaj tego wilka, bo widzę, że tu jest blisko. Więc, panie dziejaszku, jak najszybciej tego wilka chcę zaciućkać. Nie, super dzik, dzik. Dobra, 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 jest! To jeszcze tego zabiję. Dla pewności. No, misję oddamy. A, teraz mam się wracać. Kurczę. Troszkę bez sensu, trochę mi się mija to z celem, więc zrobię to później. Zrobimy misję pod tytułem Bezpieczne drogi. Do naszego wspaniałego... To jest... Nie, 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 nie. To jednak była misja dla kolesia, który został obrabowany koło tej karczmy, więc w sumie lepiej nam pasuje to zrobić niż naprawdę mijać się z celem i wracać się po 10 razy, więc... No, tu jest i misja. Wszystko tutaj się znajduje pomalutku. Weźmy też tą misję. Przy okazji... Hello! Emald, przynieś mi przechwycony list miłosny. Czy wiesz, czym jest miłość? Czy wiesz, jaka to tragedia kochać kogoś, kogo nie wolno ci kochać? Ja i Dulcynea kochamy się. Niestety ona już jest w związku. Nasza miłość skazana jest więc na potajemny rozwój. Teraz wszystko to jest zagrożone. Służący Dulcynei przechwycił jeden z moich miłosnych listów do niej. Jeżeli trafi on w ręce jej męża, mamie się to skończy, marnie się to skończy dla nas obojga. Proszę pomóż mi, odzyskaj dla mnie ten list miłosny, ale to dopiero później. Nie wiem, czy ten list miłosny jest tutaj. Nie, to są wilcze skóry, więc spoko, spoko. Zagubiony las, jaka fajna nazwa. Jaki fajny wąwozik. Tym można wiele misji zrobić. Ale najpierw popędzimy sobie do lasu. Po questa związanego z tymi śmiesznymi rabusiami.
Potem można i tego... Później można i ten list miłosny nawet odzyskać. Więc... My friend, my friend, my friend. Yes, yes, giń.
You have no more appointments today.
Mi pachołku jeden. Następny. Trochę ich tutaj jest. Giń.
You fought valiantly, but you still lost.
Pieczony staw, trofeum, masakra. Giń, też giń. Jakiś dziku, ale nie, nie, nie. Jeszcze jeden został. Boss. Rycerz, 11 poziom, ale szybko pada. Giń, niedźwiedziu. Super, coś fajnego dostaliśmy? Nie, mroczny mak. Nic tutaj ciekawego, powiem wam.
This has to be a very special item.
Gdzie to się zakłada? To są buty. 15, to ma 9. No panowie, zakładamy to.
This has to be a very special item.
Nowe buciki, super, będzie lansik na dzielni. Zróbmy misję pod tytułem Zagubiony list. I też przy okazji tam można było zrobić tą misję chyba tą niebieską. Więc why not jej nie zrobić. Mamy czas. Wyrabiamy się też z tymi questami. To nawet porządnie. A co to jest? Sługa. Władysław, tak? Aha, po prostu go zabiliśmy, no spoko. Dobrze też wiedzieć. Aha, dobra, dobra. Mamy fontannę. Zbieramy... Zbir Władimira? Ha, Władimira Putina chyba. Giń. To też.
That was a good hit.
Dobra, super. Berta. List dla mnie jakże miło z twojej strony. Zazwyczaj to Władimir doręcza mi listy. A właśnie, gdzie on teraz jest?
It is done.
<laughs> Władimir, it is done. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. A to kto to? Christian Bus. Czy Bus, tak. Ja tylko przychodzę, tak jak ty. Może spotkamy się później.
Greetings to you. I hate to think about it, but could we really be asked to crush the revolts of our own people?
On mnie ciągle śledzi, ciągle taki koleś mnie śledzi. Ja tu wyczuwam coś niefajnego. Zaraz zobaczymy, bo to mam misję zaznaczoną. Uhuhu, ile tych misji zrobiliśmy. Nie, chcę podział. Nie, to ja nie chcę. Wilcze skóry mam zrobione.
I hate to whine, but this nasty cut on my chest is really causing me problems.
Aha, dobra, dobra, dobra. Ale korzystając z okazji, zróbmy misję związaną, znaczy tą misję. O, na pierwszy rzut oka posiadłość wygląda zwyczajnie. Rozejrzę się po piwnicy, być może właściciel domu próbuje coś ukryć. No dobra. Wbijmy. Tylko proszę, nie tutaj. Musimy wejść gdzieś tu, widzę tutaj. Ale nie, to pod spodem. Wszystko pod spodem trzeba wejść. Więc byłem troszeczkę stupid. Ale spokojnie, wszystko naprawimy. Pięknie, weszliśmy. Temp nie umarły, no spoko. Niech ten temp nie Boże, jaki fajny. Ty gin tym. Widmowa kurcza. Widmowa dłoń. Dobra. Sprawdźmy, co tutaj będzie. Niech ten szczur ginie.
You know how to die.
No, tu jest za życia. Za życia innych. Musimy takie coś sprawdzić. To niech to sprawdzajmy.
Scratch.
O Boże, jakie pentagramy, nie pentagramy. Jan Wskrzesiciel.
Gods can help you now.
No dobra, spoko. Dobry ten mieczyk.
Where should I put this?
To można wywalić, to coś dobrego. 59 na 81, a wejdźmy sobie tutaj to. Tylko nie będę tego zakładał, nie? Ale okidoki. Cóż my teraz mamy zrobić? Mamy szczęście. W tej okolicy jest tylko jedna należąca do elfa posiadłość. Podejrzewam, że to krewny kapłana. Upewnię się, kiedy tam dotrę, tak? Mamy Księgę Umarłych, mamy wszystko. Więc zabijamy wszystkich po kolei.
Resistance.
Może szczury.
I'm still standing.
Ty. Chodź ty tutaj.
The ranks are thinning out.
To wszystko pozabijane. Boże, szczury to są takie najbardziej...
Stop me.
O fuck.
Clean hit.
Najbardziej upierdliwe stworzenia w tej grze to są, powiem wam. Tak tylko. Więc co, teraz musimy chyba tylko wyjść, albo jeszcze i dobić. Niech to uciekają te szczury. O, widzę, jest jakiś większy szczur, kurczę. Nie ginie. No. Dobra. Wszystko tak. Zabiliśmy. Pięknie. Zyskaliśmy księgę umarłych. Prawdopodobnie już nie będą ich wskrzeszać, ale to jest wszystko prawdopodobnie. Aha, życie innych. I to też mi fajnie questa tutaj zaznaczyło, więc spoko, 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 spoko. Proszę konia tutaj. Dobra. I mamy parę questów tutaj. Ale to chyba będę już musiał się naprawdę wrócić. I te questy w końcu oddać. Hehehe, ale może to w sumie te questy to jeszcze oddamy kiedy indziej, jak zrobię misje związane z... Tutaj, pokażę wam na mapie, o tutaj. Ci łupieżcy, ci maruderzy, tak jak znajdziemy obóz maruderów, to dopiero wtedy zrobimy tego śmiesznego questa. Znaczy oddamy te questy. Teraz pędzimy do tego fajnego znaku zapytania. Cóż to będzie za misja?
I didn't even feel that.
Muszę te dziki zabijać, bo mi świętego spokoju to nie da. Roland, zabij dzika, witaj. Przemierzasz niebezpieczne tereny. Grasuje tu dzik ze swoją hordą. Mówią, że jest największym, jakiego widziano w Ankari. A jeśli nawet nie największym, to na pewno najdzikszym. Od miesięcy nęka rolników i ich stada, zabijając go, wyświadczyć nam wielką przysługę. Gdzie jest dzik? Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły, tak? Ale co to jest dzik dla mnie? Panowie i panie. O, jaki dziczur wielki, patrzcie. A to muszę chyba... Patrzcie, jaki to jest.
Don't do that again.
Patrzcie, kurczę, no. Powiem wam. No.
Would you look at that?
Resistance.
Tych nawet dzików pomniejszych nie mogę zabić. Zobaczcie, tak mi się kurczę baguje gra. Zobaczcie. To jest dziczor największy. Boże, te małe dziki tak mnie wkurzają, no. No, zabij tego dzika.
Wait.
Taka banda tych dzików. No. Patrz, nie mogę nawet... Zabijam, zabijam, zabijam i
Resistance.
trafić nie mogę. A kurczę, a życie leci. Zobaczcie, jakiś mnie kurde
You can't.
wziął jakiś kurczę, nie wiem, slowa dał na twarz. Zobaczcie, leci to życie jak pojebany.
Next opponent, please.
Come on, no come on. O, pięknie w końcu. O, i widzicie, następna horda śmiesznych dzików mi się tutaj pojawiła.
Don't bug me. Yes.
O, fuck.
For your life.
Zabij tego dzika. O, teraz może. O, ty dziczku. Powiem, a ten dzik troszeczkę mocnawy.
You wait.
No, jest dzik zabity w końcu.
Just a scratch.
Tylko, czy wy to widzicie? Ile tych dzików?
Hope I got my shot for that.
No ich zabić nie można.
Just
Come on, dziku głupi. No. Jeszcze ty.
I can't pack this anywhere.
Dobra. Mamy laskę, brąz błogosławiony Gizama. Ta laska jest droga. To jest słabe, to jest słabe, więc tą laskę można wziąć zamiast tego. O, pięknie i dobrze, to będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku. Ja tego questa wykonałem? Prawdopodobnie tak. Zaraz sprawdźmy. No tak, mi nigdzie indziej tego dzika nie pokazuje. To jest gites. No dobrze, to już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku. Zaraz to je sprawdzę. Ten koleś jeszcze tu istnieje. Tu był ten koleś, pamiętam. No dobra, ten koleś już nie istnieje, już zniknął, uciekł. Ale dobrze. No to trzymajcie się. Bye bye.